Zróbmy miejsce na poczty sztandarowe. Przepraszamy za utrudnienia.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa w dniu dzisiejszym. Zwyczajnie podczas wielkich wydarzeń w naszym mieście, było to już zwyczajem, spotykaliśmy się tutaj, w tym miejscu i wraz z burmistrzem Józefem Grzegorzem Kurkiem witałem wszystkich Państwa. Witaliśmy poczty sztandarowe, witaliśmy wszystkich gości, wszystkich mieszkańców miasta i gminy Mszczonów. Dzisiaj witam ja Was sam. W tej tragicznej chwili dla mnie, dla nas, dla naszej gminy, dla wszystkich przyjaciół gminy Mszczonów. Grzesiu, burmistrzu nasz kochany, ten dzisiejszy dzień rozpocząłeś tak jak każdy w naszej gminie. Objechaliśmy całą gminę.
Jesteś przed pracą, do której codziennie przychodziłeś. Za chwilę przejdziemy do kościoła, tak jak zwyczajowo na tych uroczystościach robiliśmy i przechodziliśmy razem ze wszystkimi gośćmi w asyście orkiestry, ochotników, strażaków, po to, aby modlić się za ojczyznę, po to, aby modlić się za nasze miasto, naszą gminę, a szczególnie za naszych obywateli. Dzisiaj za chwilę wyruszymy, aby modlić się za Ciebie, aby podziękować za to, co zrobiłeś Bogu dla naszego miasta, dla naszej gminy, dla naszych obywateli, a przy tym dla ojczyzny. I będziemy wypraszali Boga o to, żebyś miał piękne szczęście w niebie i żebyś mógł kontynuować dalej dzieło, do którego zostałeś powołany, i patrzeć z góry, jak my tu jesteśmy na dole. Dziękuję Tobie za wszystko w imieniu wszystkich mieszkańców. Dziękuję Ci serdecznie.
Nasz drogi burmistrzu, chociaż nie urodziłeś się na ziemi mszczonowskiej, to właśnie ją wybrało twoje serce. Dla całej jej społeczności biło przez ponad 36 lat, każdego dnia, bez wyjątku, bez warunków, bez ograniczeń. Wybrałeś ziemię mszczonowską na swój dom, na twoje własne miejsce, które pragnąłeś rozwijać po to, by ludziom żyło się jak najlepiej, by oni też uznali ją za swoją małą ojczyznę, tak jak ty. Wybrałeś naszą gminę, a my wybieraliśmy ciebie konsekwentnie przez lata z niegasnącym zaufaniem dla twoich słów i wizji. Byłeś najlepszym gospodarzem, którego zazdrościła nam cała Polska. Twoje serce biło bowiem dla nas, dla każdego z osobna i widzieliśmy je w każdym działaniu w teraźniejszości oraz wizji na przyszłość. Stojąc tu, nie możemy się pogodzić z tym, że tak nagle, tak szybko bić przestało w smutku i żałobie, pogrążając nie tylko twoją rodzinę, ale nas wszystkich. Nie tak miało być. Nie tak miało się to skończyć. Miałeś jeszcze tyle planów do zrealizowania, tyle marzeń do spełnienia i uśmiechów do rozdania.
Wkrótce pożegnamy Cię na zawsze. Spoczniesz na ziemi mszczonowskiej pomiędzy ludźmi, którzy zrobią wszystko, by pamięć o Tobie, o Twoich działaniach nie zgasła, a Twoja i nasza mała ojczyzna nadal się rozwijała. Wierzymy, że z góry będziesz to wszystko obserwował, subtelnie się uśmiechając i ciesząc tym, że Twoje wizje, słowa i gesty pozostaną w nas i z nami. Pozostaną tak, jak byłeś Ty, zawsze właśnie z nami i dla nas, kochając, dbając i troszcząc się i zmieniając oblicze naszej ziemi. Dziękujemy Ci za to wszystko, choć nie ma słów, które mogłyby opisać naszą wdzięczność. Jeśli patrzysz na nas tam z góry, na pewno ją czujesz. Jesteśmy przepełnieni ogromnym smutkiem, ale także wieloma pięknymi wspomnieniami. Spoczywaj w pokoju w ukochanej ziemi mszczonowskiej, której na zawsze będziesz symbolem i niebiańskim patronem.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, niech będzie z wami wszystkimi. Zgromadziliśmy się tutaj, aby pożegnać naszego brata, pana burmistrza Józefa Grzegorza Kurka. Jego śmierć napełniła bólem jego rodzinę i nas wszystkich tutaj obecnych. Wszyscy bierzemy udział w cierpieniu jego najbliższych i wyrażamy im nasze współczucie. Chcemy być z nimi w ciężkiej dla nich chwili. Ale wierzymy, że śmierć jest początkiem nowego, lepszego życia, a nasza rozłąka ze zmarłymi jest przejściowa. Ufamy, że spotkamy się znowu z panem burmistrzem w domu naszego Ojca.
Bóg miłosierny daje odkupienie. Bóg miłosierny daje odkupienie. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie, Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho na głos mojego błagania. Bóg miłosierny daje odkupienie.